Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny haul. Tym razem są to rzeczy nie z lumpka, tylko z wyprzedaży, z różnych sklepów. Mam też kilka rzeczy do domu. Niedawno sobie kupiłam tak praktycznie wszystko naraz, więc pomyślałam, że nagram filmik, może coś Wam jeszcze wpadnie w oko, bo jeszcze takie są, no już nie początki, połowa wyprzedaży, ale jeszcze sporo rzeczy można trafić. Jest jeszcze jakiś tam wybór rozmiarów i tak dalej. Więc może coś Wam wpadnie w oko i sobie też kupicie. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy sobie coś fajnego upolowaliście, co polecacie, bo się bardzo opłaca. Myślę, czy zacząć od ciuchów, czy od rzeczy do domu, ale rzeczy do domu mam mniej, więc Wam pokażę rzeczy do domu najpierw. Jedna rzecz to jest pierwsza, to jest właśnie taki koszyczek z Sinsaya za trzynaście złotych. Mi się wydaje, że to było, bo to było minus piętnaście procent jeszcze od ceny początkowej. No i ten koszyczek tak naprawdę nadaje się do wszystkiego. Cena pierwsza to było jeszcze przed wyprzedażą dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także trzy dyszki, tak bardzo tanie raczej moim zdaniem. Takie rzeczy potrafią być drogie, nawet w sumie za drogie na, na to, czym to jest, bo jeżeli to się wsadzi kwiatka, jako osłonkę to się potraktuje, to wiadomo, że to się z czasem jakoś tam może szybciej zniszczyć. No ale to może być właśnie jako osłonka do kwiatka, można tu coś włożyć takiego, z czego się nie korzysta, z czego się nie rusza za często i po prostu postawić gdzieś wyżej. Ja lubię takie różne koszyczki, są bardzo przydatne. Na początku może stać, wiecie, jakoś tak na widoku, później jak się opatrzy, można to schować <laughs> do szafy, coś tam w nim. Na pewno mi się przyda. Nawet nie wiem, czy to ma być jako osłonka, czy jako taki koszyczek, no ale moim zdaniem on jest uniwersalny. Kolejna rzecz to jest właśnie też do kwiatka i specjalnie właśnie tego sobie postawiłam nie tego kwiatka, który mi zwykle tutaj stoi na tym stoliku, tylko wstawiłam sobie tą monsterę. U, jeszcze mi ona wyleci. To jest w ogóle, ja mam z mamą takie same monstery, bo na wyprzedaży już takie umierające kupiłyśmy, znaczy ja kupiłam i dałam jej jedną w netto po dwa złote, ale to były takie, one miały, moja miała jednego liścia, bo reszta liści była do obcięcia, a mojej mamy miała dwa liście. I moja bardzo, bardzo późno opuściła te liście, mojej mamy dużo wcześniej i właśnie zawsze <laughs> moją Meg rozmawiałyśmy przez telefon, zawsze mi pytała, ile moja monstera ma liści. I ja tak zawsze jednego, <laughs> jednego. A w końcu moja też puściła, już zaczyna wyglądać coraz lepiej, także fajnie, ale o osłonce. I tą osłonkę kupiłam sobie na poprzednich wyprzedażach zimą, pokazywałam Wam zresztą je na holu, też jakiś hol, hol, hol <laughs> robiłam. No i właśnie ta osłonka super się sprawdziła tej monstery, tak naprawdę niedawno ją do niej przyłożyłam, ponieważ ona ma malutko jeszcze korzeni, ten kwiatek, i ma małą doniczkę, naprawdę niedługo może już będę musiała przesadzić, zaczyna już coraz bardziej rosnąć, ale no jak zaczęła mieć liście, a jeszcze nie miała dużo korzeni, po prostu przewracać mi się zaczęła, a w tej osłonce stoi i się nie przewraca, także mojej mamie też się taka właśnie osłonka przyda, wzięłam jej taką samą i zapłaciłam za nią jedenaście złotych i powiem Wam szczerze, nie pamiętam ile dałam za tą, ale chcę Wam pokazać, że na ile to zmienia kolor. I jak widać, troszeczkę zmienia ten kolor. Robi się troszeczkę ciemniejszy, także jeżeli chcecie więcej takich samych osłonek, to nie kupujcie jednej i czy się namyślicie, tylko po prostu trzeba od razu wziąć, bo później będziecie mieli różnicę w kolorze. Także to <laughs> chciałam Wam pokazać.
Oba kolory wyglądają fajnie i nawet Wam powiem szczerze, że tak jak, nie wiem jak to wygląda na kamerze, później będzie wyglądało, ale tak jak na żywo, to ten, który się ściemniał troszeczkę kolor mi się bardziej podoba nawet niż ten, także, także spoko. Ale to właśnie Wam chciałam pokazać. Są też takie fajne, widziałam w sklepie i zastanawiałam się właśnie, czy ja bym miała do czego, co do, do niej wstawić. Takie ogromne, one były po dwadzieścia złotych, takie no dużo, dużo większe niż ta. Już na wyprzedaży po dwadzieścia złotych, nie sprawdzałam ceny początkowej, a tej cena początkowa to jest właśnie dwadzieścia złotych. Wzięłam sobie też dwa obrusy do kuchni i powiem Wam, że no ja nie wiem, kiedyś jakoś mi przypadałam za obrusami, ale teraz jak wynajmuję mieszkanie, które ma taki średni, średni ten stół w kuchni, nie za ładny, więc trzeba go przykryć raczej obrusem, bo tak jak mam meble w pokoju swoje pokupowałam, tak do kuchni nie wymieniam tego stołu, jest jaki jest, no można go przykryć. No i właśnie wzięłam sobie dwa obrusy, ale powiem Wam, że odkąd właśnie zaczęłam mieć te obrusy, no bo musiałam mieć obrusy, znaczy no wiecie, aż tak strasznie nie jest, ale ja wolę mieć to przykryte. No i odkąd zaczęłam mieć obrusy, to strasznie polubiłam, bo mam wrażenie, że to jest tak troszeczkę jak taka narzuta na łóżko, że tak porównam, bo bardzo się zmienia wystrój kuchni, jak się zmieni ten obrus. Nawet tak sobie nie zdawałam sprawy, bo wcześniej lubiłam takie bardzo neutralne rzeczy, jakieś obrusy właśnie, czy jakieś zasłonki. A teraz właśnie polubiłam zmieniać kolory, bo całkiem fajnie to się zmienia cały wystrój dzięki temu, zupełnie inaczej to wygląda. No i wzięłam sobie ten, mi się strasznie podoba, w takie drobne listki i one były po dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, naprawdę się opłacają. W takie drobne listki, ten jest prześliczny moim zdaniem, aczkolwiek jest jasny, także no łatwo będzie go poplamić pewnie, ale no za taką cenę. No i ten wzięłam jako taką rozsądniejszą alternatywę, no bo ten jest ciemniejszy. Zrobię Wam pewnie jakieś zbliżenia na te obrusy, sobie zobaczycie te wzorki. Te obrusy na pewno są na stronie jeszcze, tak jak teraz sprawdzałam, bo jeszcze chciałam właśnie, zastanawiałam się, czy zamówić sobie jeszcze innych, bo są jeszcze jakieś. No i na pewno są w sklepie też, bo w sklepie też widziałam, bo byłam, przeglądałam, czy sobie czegoś jeszcze nie wezmę ze sklepu, ale tak jakoś nic mi nie wpadło w oko, więc nie wzięłam.
I tak wyglądają te obrusy w przybliżeniu. Dajcie znać, który Wam się bardziej podoba. Mi tak bez żadnego zastanowienia bardziej się podoba ten. Oczywiście ten też mi się podoba, bo inaczej bym go nie kupiła. No ale dajcie znać, jaka, jakie jest Wasze zdanie. Czy tutaj ten jaśniejszy, czy ten ciemniejszy. Oba są ładne ogólnie chyba, <laughs> moim zdaniem.
No i teraz przechodzimy do ciuchów. No i powiem Wam, że z ciuchów mam takie same nudne rzeczy, bo nieraz właśnie widzicie takie bardziej ciekawsze, nazwijmy to, rzeczy u mnie w haulach właśnie lumpkowych, ale jeżeli, ale właśnie jeżeli kupuję rzeczy w sklepach takich normalnych, to zawsze staram się brać takie rzeczy bardziej uniwersalne, które będę częściej nosiła i które jest trudniej dostać w lumpkach, więc ten haul będzie dużo nudniejszy niż takie lumpkowe.
I pierwsza rzecz to taka kurtka, za nią zapłaciłam siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ona jest z Mohito i cena wyjściowa tej kurtki, musiałam wstać po, po ten, po metkę, bo już e, ubrałam ją raz tą kurteczkę. To jest sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć cena wyjściowa tej kurteczki. Jeżeli chcecie, ja Wam wrzucę te kody tych rzeczy, link. Ja Wam wrzucę te kody do opisu, także spokojnie, że coś Wam wpadnie w oko, będziecie mogli sobie kupić. No i tak, ta kurteczka wzięłam sobie w rozmiarze trzydzieści dwa, bo chciałam taką mega, mega dopasowaną tutaj właśnie w pasie. Ona ma taki bardziej dopasowany fason, ponieważ ja mam akurat, mam luźną taką kurtkę właśnie prostą, tylko że bardzo luźną. Taki fason luźniejszy, no i mam z jakimiś takimi ozdóbkami i brakowało mi właśnie takiej jak ta, czyli takiej maksymalnie prostej. Wrzucę Wam te rzeczy na przebitkach na mnie, żebyście mogli sobie zobaczyć. I tak jak mówiłam, wzięłam właśnie w rozmiarze mniejszy niż normalnie noszę. Tak już nawet, wiecie co, nie mierzyłam w sklepie, zastanawiałam się, czy się zapnę w biuście, ale się zapięłam. Chodziło mi o to, żeby po prostu mieć bardzo dopasowaną w pasie, no bo mówię, takiej nie mam. Raz sobie nawet już ją ubrałam. Ta ekoskóra jest bardzo przyjemna, miękka. Na razie jestem zadowolona, zobaczymy jak dalej, ale wiecie. I tak wygląda ta kurteczka. Na mnie naprawdę jestem z niej, <laughs> słuchajcie, zadowolona. Jest maksymalnie prosta i dopasowana, dokładnie taka jak chciałam. Nawet w sumie nie miałam wyboru z rozmiarem, bo tylko został ten. I nawet jestem w stanie się o dziwo w niej zapiąć. Chociaż nie wiem, nie wygląda to za dobrze. Mi się podoba właśnie w wersji, kiedy jest dopasowana na dole i tu jest tak luźniej. Mam nadzieję, że się sprawdzi, ale jest naprawdę bardzo wygodna, bardzo miękka. No do tej sukienki ciekawie wygląda. W H i M sobie kupiłam taki pasek, w ogóle kilka razy mu cenę zmieniali z sześćdziesięciu złotych, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, najpierw było na piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, w końcu na dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nikt go nie chciał. Taki szeroki brązowy pasek i ja wiem, że on się szybko zniszczy, przy, tylko że ja po prostu taki pasek naprawdę bardzo, bardzo rzadko potrzebuję. Nie wiem, dwa razy do roku go założę, bo jest naprawdę tylko kilka rzeczy, które zakładam i mam wrażenie, że właśnie taki pasek by mi się przydał, ale właśnie taki szeroki i brązowy pasek. Także no wzięłam go właśnie tutaj za grosze. Rzadko go będę nosiła, także pomimo tego, że on nie jest wiadomo najlepszej jakości, no to nie zniszczę go wcale szybko, więc może być. A tak wizualnie właśnie mi się spodobał, bo no wiecie co, nawet do tej sukienki by mi pasował, bo większość pasków mam właśnie czarnych. Ta sukienka mi się strasznie spodobała i muszę ją mega, mega Wam pochwalić. To jest Sinsaya, w wyprzedaży kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, cena wyjściowa czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam sobie rozmiar mniejszy niż normalnie noszę, czyli X X S wzięłam, bo te takie bardziej luźne fasony właśnie zawsze sobie wolę wziąć rozmiar mniejszy. Nie lubię aż takich bardzo, bardzo obszernych ubrań, ona i tak jest na mnie luźna, rozmiar mniejszy. Ale co chcę pochwalić w niej przede wszystkim, to jest biała sukienka, która nie prześwituje.
Mega, znaczy wiecie, no nawet wiadomo, nie, nie można do niej złożyć czarnej bielizny, ale powiem, właśnie, powiem Wam właśnie, że jak sobie ją tylko kupiłam i przymierzyłam w domu, bo też nie mierzyłam w sklepie, nie chciało mi się, to miałam na sobie czarną bieliznę i wcale strasznie nie prześwitywała. Także naprawdę jest mega, mega nieprześwitująca. Do cielistej nic nie widać, po prostu jestem pod wrażeniem, bo często te białe ciuchy są tak prześwitujące, nawet dużo droższe. A tutaj potrafili dać taką naprawdę grubą, konkretną tą halkę, podszewkę. No super, super. Są też inne kolory, jest pudrowo-różowy i taki, może nie miętowy, bardziej taki, bardziej taka szałwia chyba, ale też całkiem fajna. Ja nie jestem super fanką takich fasonów, więc tak się zastanawiam, ale jeszcze kusi mnie troszeczkę ten pudrowo-różowy, ale naprawdę mega Wam polecam tą sukienkę. Jeżeli też Was tak jak mnie wkurzają te prześwitujące białe sukienki, pod które trzeba ubierać osobne halki i tak dalej, że nawet jak macie cielistą bieliznę, to i tak się nawet już nie ta bielizna, ale w ogóle wszystko, pępek widać dosłownie przez tą sukienkę, bo prześwituje, to po prostu to mega polecam. Jestem zachwycona tym, że ona nie prześwituje. I tak wygląda ta sukienka. Stanę na palce, żeby było bardziej widać, ona jest krótka, tutaj z tyłu i z przodu. Strasznie mi się podoba. Zastanawiam się nad tymi innymi kolorami. Wiecie co, nawet nie wiem, może ten miętowy, taki bardziej, nie wiem, szałwiowy. Kolor jest, może tamten też bym wzięła, naprawdę jest ładna. Czy tak jak patrzę na siebie w podglądzie, tak ja tak wiecie, takie luźne sukienki to raz lubię, raz nie lubię. Częściej nie lubię, ale mam kilka takich, bo one też są wygodne tak sobie zarzucić. Że ta wygląda tak i naprawdę mówię Wam, nic ona nie prześwituje, jest, jest mega pod tym względem. Znaczy, no wiadomo, cielista bielizna tak do jasnych rzeczy, ale no, ale i tak, i tak potrafi prześwitywać czasem taka za cienka rzecz, a tutaj nie. I tradycyjnie, tak jak Wam mówiłam, ja lubię sobie zawsze rozmiar mniejszy wziąć i też Wam polecam. Myślę, że to jednak trochę lepiej wygląda w tych luźnych ciuchach, bo tak ona by była całkiem taka obszerna. Ona i tak jest dosyć obszerna, a to jest rozmiar mniejszy niż ja normalnie noszę. To ten taki mój prawidłowy, myślę, że to by było całkiem taka jakby, jakby była przyduża, a nie, że to ma być taki luźny fason. Ale wiadomo, to jest rzecz gustu. Czasami też noszę ciuchy w rozmiarach czterdzieści, czy, czy nawet większych, bo akurat ten fason mi się wydaje, że fajnie wygląda taki większy. To jest wszystko, wszystko wiadomo, rzecz gustu. Ale sukienka mi się bardzo, bardzo podoba. Wzięłam sobie dwie identyczne spódnice. W ogóle kilka rzeczy mam identycznych. Mam dwa te obrusy w różnych kolorach, mam dwie spódnice i dwie sukienki. Tylko że w różnych kolorach i być może jeszcze z tą Sinsaya sobie dokupię. No ale te były tak tanie spódnice z Reserved, wzięłam sobie w rozmiarze trzydzieści cztery. One były po dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I takie troszeczkę dłuższe, midi, z ekoskóry, taka właśnie beżowa, maksymalnie proste, z takim króciutkim rozporkiem z tyłu. No i czarną oczywiście, bo ja bardzo lubię czarny kolor.
Taką też czarną wzięłam. Naprawdę są fajne, takie maksymalnie klasyczne, bardzo eleganckie nawet. No i tak wyglądają spódnice, to jest wersja oczywiście czarna, pokażę Wam ją też z tyłu. No i zaraz przejdziemy do wersji brązowej. Ja chyba wolę tą czarną oczywiście, no bo wiadomo, czarny kolor jest moim ulubionym. No i wersja brązowa, dajcie znać, którą wy wolicie, tą czarną czy beżową, brązową. W sumie to jest chyba taki jasny brąz bardziej niż beż, tak wygląda ta wersja. Są jeszcze chyba inne kolory, mi się wydaje. Taki fioletowy mi się wydaje, że był, ale nie wiem, czy to był identyczny fason, już nie pamiętam. Kupiłam sobie też z Croppa spódnicę za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć ze sto złotych bez grosza w rozmiarze X S. Bałam się, że się, bałam się, że w nią nie wejdę, ale teoretycznie to jest mój rozmiar, tylko wyglądała strasznie na malutko. Ale ten jeans jest naprawdę elastyczny i ona jest tak jakby z takim półgorsetem. Jest mega krótka. Tak zastanawiam, czy nie jest aż za krótka, ale z drugiej strony podoba mi się ten fason. Jedyne co, to powiem Wam, że szkoda, że tutaj ta część takie, taka półgorsetowa, powiedzmy ta góra, nie ma jakiegoś usztywnienia. Jak tutaj by było coś... Ja się zastanawiałam właśnie, czy coś tutaj nie wszyć takiego, jakiś taki, wiecie, drut po prostu taki usztywniający, jak jest w gorsetach, bo to troszeczkę odstaje, także fajnie wygląda, jeżeli jest bluzka do tego założona taka luźniejsza, bo wtedy jak to trochę odstaje, to i tak ta bluzka odstaje i tego nie widać. Ale jeżeli na jakąś taką bardziej dopasowaną bluzkę, to tu będzie tak, wiecie, z boku brzydko, znaczy z boku, no z boku będzie widać, jak będzie odstawało z przodu. To chciałam powiedzieć, ale ogólnie, no taka, hmm, ale mi się podoba. <laughs> No i wzięłam sobie jeszcze też w Croppie taką króciutką bluzeczkę. Strasznie mi się podoba, jest fajnie dopasowana. Jedyny minus tej bluzki to jest to, że ona nie ma żadnego zamka, więc zakłada się ją dosyć ciężko. Wzięłam sobie w rozmiarze X S i zakłada się niefajnie, ale jak już jest założona, to nie wygląda, że to jest za mały rozmiar, więc myślę, że to po prostu powinien być zamek, bo materiał jest mało elastyczny. Tutaj na dole, w tej części tutaj, bo już u góry jest, jest miejsce. I wzięłam sobie w rozmiarze X S, tak jak Wam mówiłam, kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wcześniej kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i po zakupie odkryłam, że ona ma doczepioną gumkę do włosów. No nie widziałam, jak, jak brałam tą bluzeczkę, tak mi wpadła w oko, patrzę, fajna bluzka i właśnie w domu patrzę i w ogóle pierwsze co, to ja myślałam, że ona ma takie tutaj, wiecie, połączone, że mam się tak na szyję i tak się zdziwiłam, czy ja taką dziwną bluzkę sobie wzięłam, a patrzę, a to jest po prostu gumka doczepiona do włosów, także nie zauważyłam tego. No i tak wygląda ten top, pokażę Wam go od razu jeszcze też z tyłu. Nie, tam gdzieś mi się nie poprzekręca, bo tego przed chwilą tylko założyłam. No i wzięłam sobie dwie sukienki w H i M-ie, identyczne.
I takie też one są dosyć proste. Ona wcześniej kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, kupiłam za czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć. Obie wzięłam w rozmiarze X S i są takie bardzo, bardzo proste. Jedna jest czarna, a druga jest ciemnobrązowa. Pokażę Wam bardziej tą ciemnobrązową, bo ją będzie bardziej, wiecie co, widać. Ten wzór podejrzewam, niż czarną. To jest dwuwarstwowa. Pierwsza warstwa to jest taka jakby a la koronka, no i taka podszewka. Bardzo mi się te sukienki podobają, <laughs> aż spadły mi. Bardzo mi się one podobają, bo są takie dopasowane, proste, ale ponieważ mają ten taki wzór, fakturę, to nie podkreślają niczego, tak jak takie gładkie, dopasowane sukienki. Ja zawsze wolę takie właśnie z jakąś fakturą dopasowane sukienki niż gładkie. Także dlatego je wzięłam. Będę je nosiła na pewno. Takie dosyć, tak jak mówię, nudne te rzeczy są w tym haulu. Ale takie też są potrzebne. Czarne sukieneczki, taka naprawdę, naprawdę prosta. I zaraz Wam pokażę wersję brązową. I wersja brązowa. Spodobały mi się te sukienki, jakby były jeszcze jakieś inne kolory, to pewnie też bym wzięła. Tutaj pokażę Wam tą wersję z tyłu. Taka naprawdę króciutka sukieneczka. Typowa na upały, na lato. To jeszcze Wam mogę pokazać, bo sobie wzięłam, kupiłam buty w C C C, ale są okropne, bo już mnie obtarły, raz je założyłam. No i tak się zastanawiam, co z nimi zrobić. Chyba <laughs> będę musiała wyrzucić, niestety po jednym razie. Spróbuję może jeszcze najpierw coś podkleić do nich, ale mam strasznie obcierające paski. A chciałam wziąć coś na niskim obcasie, bo mam same buty na wysokim obcasie. Ciężko mi trafić jest coś na niskim sobie obcasie, takiego wygodnego, bo nie lubię, z reguły buty są właśnie albo w ogóle mam bez obcasa, są płaskie, a ja znów nie lubię płaskich butów, bo zaraz od razu jak pochodzę za długo w płaskich butach, bolą, bolą mnie plecy po prostu. Nie wiem, czy ja źle chodzę, za bardzo stukam tymi piętami, czy coś. Nie mogę takich zupełnie płaskich butów nosić. Lepiej się już czuję na wysokich obcasach, nawet takich bardzo wysokich. To ale chciałam właśnie coś sobie kupić na takim niższym obcasie, takie wiecie, wygodne do biegania, ale nie zupełnie płaskie. No i wzięłam te, założyłam je dzisiaj raz, no i uf, nie mogłabym pokazać Wam, jak wygląda moja stopa, bo by mi był chyba ten filmik zdjęty. No a nie spodziewałam się, szczerze mówiąc, że tutaj mnie u góry obetrą, no ale trudno, nie trafiony zakup. Zapłaciłam za nie pięćdziesiąt cztery złote z siedemdziesięciu chyba kilku, także były dosyć tanie. No ale wiecie, na takie chodzenie na co dzień powinno być ok. Właśnie też mnie dziwi, bo one są tutaj mięciutkie i nic się nie, nie mam pojęcia, co mnie tak obtarło. Ale jeszcze sobie spróbuję takie, jak są silikonowe zapiętki. Ja czasami je też sobie przyklejam, na przykład właśnie jak mi jakieś paski obcierają. Także jeszcze spróbuję sobie tutaj przykleić, no bo no już je nosiłam, <laughs> także, także może się uda jakoś, żeby były troszeczkę bezpieczniejsze dla moich nóg. Jed-, jeden nietrafiony zakup, zakup z tego haulu. Reszta rzeczy myślę, że jest fajna i mam nadzieję, że troszeczkę lepiej się u mnie sprawdzi niż te buty. No i to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!